Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 29. lekcji rachunku prawdopodobieństwa. Temat dzisiejszej lekcji jest następujący. Funkcja charakterystyczna zmiennej losowej typu ciągłego. Wyznaczanie rozkładu zmiennej losowej. Przejdźmy do planu działania. Najpierw przypominam, że podstawowe informacje o liczbach zespolonych zostały przygotowane i zestawione w oddzielnym materiale w lekcji 25. Link do tej lekcji umieszczam w opisie pod tym materiałem. Co dzisiaj będziemy robili? Najpierw podam Wam wzór, z jakiego należy korzystać, aby wyznaczyć rozkład z funkcji charakterystycznej zmiennej losowej typu ciągłego. Czyli będziemy mieli daną funkcję charakterystyczną i będziemy mieli stwierdzić, że z tej funkcji charakterystycznej jesteśmy w stanie wyznaczyć rozkład zmiennej losowej typu ciągłego i to będziemy robili. Następnie zrobimy zadanie, aby utrwalić ten wzór i klasycznie zostawię Wam coś do samodzielnego rozwiązania razem ze wskazówkami i odpowiedzią do tego zadania. Ok, przejdźmy zatem do punktu pierwszego, czyli do tego, w jaki sposób wyznaczyć rozkład z funkcji charakterystycznej. Jeśli całka od minus nieskończoności do nieskończoności, wartość bezwzględna phi od t dt, pamiętajmy, że phi to jest funkcja charakterystyczna, jeśli taka całka jest skończona, to zachodzi wzór f od x to się równa 1 przez 2pi, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do potęgi minus itx phi od t dt. Przy czym gęstość f zmiennej losowej x jest funkcją ciągłą dla każdego x należącego do R. Zwróćcie uwagę, że my chcemy docelowo otrzymać funkcję zmienną x, więc całkowanie odbywa się po zmiennej t. I nie zapomnijcie o tym minusie tutaj. E do minus itx phi od t dt. Czyli najpierw musimy sprawdzić, czy taka całka, tak określona tutaj w tym wzorem 1, jest skończona. Jeśli tak, to możemy wyznaczać gęstość ze wzoru drugiego. I to jest zasadniczo tyle, co musimy zrobić. Przejdźmy zatem do przykładu i zobaczmy, jak to działa. Dana jest funkcja charakterystyczna phi od t to się równa e do minus 1 drugiej t kwadrat. Wyznaczyć rozkład zmiennej losowej x.
Zanim będziemy mogli ten rozkład wyznaczyć, musimy najpierw sprawdzić, czy jest spełniony warunek 1, to znaczy, czy całka od minus nieskończoności do nieskończoności, wartość bezwzględna e do minus 1 druga t kwadrat dt jest skończona. Więc sprawdźmy to. Zaczynamy. Całka od minus nieskończoności do nieskończoności, wartość bezwzględna e do minus 1 druga t kwadrat dt. Zauważamy, że e do czegokolwiek jest większe od zera, więc ta wartość bezwzględna jest niepotrzebna, czyli tak naprawdę mamy całkę od minus nieskończoności do nieskończoności e do minus 1 druga t kwadrat dt. I teraz stosujemy podstawienie. X to się równa 1 przez pierwiastek z 2t. W związku z tym samo t to jest pierwiastek z 2x. Czyli jak policzymy pochodne, to będę miała, że pierwiastek z 2dx to się równa dt. No i teraz musimy wszystko wstawić do tej całki. Czyli zamiast dt wstawiam pierwiastek z 2dx, pierwiastek z 2 sobie piszę od razu przed całką, i tu mam dx. I zamiast t ja wstawiam pierwiastek z 2x, czyli otrzymuję tak naprawdę pierwiastek z 2, całkę od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus x kwadrat dx. I teraz tutaj musicie wiedzieć, że całka od minus nieskończoności do nieskończoności e do minus x kwadrat dx to jest pierwiastek z pi. To jest tak naprawdę całka Gaussa. I tą całkę musicie sobie zapamiętać, tak? Że tyle jest ta całka równa. W związku z tym ja mam pierwiastek z 2, ta całka to jest pierwiastek z pi, czyli mam pierwiastek z 2pi. A to jest oczywiście mniejsze niż nieskończoność, tak? To jest wartość skończona. Ogólnie możecie sobie zapamiętać, że całka od minus nieskończoności do nieskończoności e do minus c, gdzie c jest jakąś liczbą rzeczywistą, x kwadrat dx, będzie w wyniku równe pierwiastek z pi przez c. Więc to jest wzór podstawowy, a to jest po prostu wzór, który łatwo wyprowadzić z tego wzoru. Więc zapamiętajcie sobie przynajmniej to, ale dobrze pamiętać to, żeby nie robić cały czas tego podstawienia. Bo gdybym od razu użyła tego, no to wtedy zamiast c wpisuję jedną drugą i wtedy tutaj będę miała pi przez jedną drugą, czyli tak naprawdę 2pi, więc ten wynik bym miała od razu. Ok, w tym momencie wiem, że mogę wyznaczyć rozkład. Więc ten rozkład, gęstość, tak, wyznaczamy ze wzoru drugiego. Czyli to jest f od x to się równa 1 przez 2pi, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus itx, phi od t dt.
1 przez 2pi zostaje. W miejsce phi od t po prostu wpisuję funkcję charakterystyczną, jaka była w treści zadania. Czyli mam całkę od minus nieskończoności do nieskończoności e do minus itx, e do minus 1 druga t kwadrat dt. Zostaje mi jedynie zrobić porządek z tymi potęgami. Korzystając z własności potęg, mogę zapisać, że będę miała 1 przez 2pi całka od minus nieskończoności do nieskończoności i tutaj będę miała e do minus itx minus 1 druga t kwadrat dt. I teraz ta całka może wyglądać strasznie i tak naprawdę trzeba wiedzieć, jak ją policzyć, żeby ją policzyć. Ciężko na to tak po prostu wpaść. Należy użyć podstawienia i to podstawienie jest w takiej postaci. U to się równa t plus ix. No i teraz patrząc na to wyrażenie i patrząc na to podstawienie, ciężko zauważyć, dlaczego takie podstawienie, a nie inne. Żeby tak naprawdę to podstawienie wykorzystać i zobaczyć sens jego użycia, trzeba troszeczkę nad tym wykładnikiem popracować. Trzeba ten wykładnik przekształcić, więc to zróbmy. Przepisuję ten wykładnik, który tam mam, czyli mam minus itx minus 1 druga t kwadrat. I teraz tak, wyciągam minus 1 drugą przed nawias i zmieniam kolejność, czyli mam minus 1 druga i w nawiasie mam t kwadrat plus 2 i xt. Tak, tutaj też obróciłam kolejność tak, żeby t było na końcu. I teraz do tego wyrażenia w nawiasie dodaję i kwadrat x kwadrat i to samo odejmuję. Tak, czyli tak naprawdę dodaję 0. Mając to, zobaczmy, co możemy zrobić dalej. Przede wszystkim tutaj mam t kwadrat plus 2ixt plus i kwadrat x kwadrat. To sobie zostawiam w nawiasie i poza nawias wyciągam to. Czyli muszę pomnożyć przez to minus 1 drugą. Mam jeszcze i kwadrat tutaj, którego od razu się pozbywam. Pamiętajmy, że i kwadrat to jest minus 1, czyli tak naprawdę to jest plus x kwadrat razy to minus 1 druga, czyli mam minus 1 druga x kwadrat. Z tym tutaj już nic więcej nie zrobię, ale przyjrzyjcie się, co jest tutaj w nawiasie. I powinniście zauważyć, że to jest wzór skróconego mnożenia. Tak, jest to tak naprawdę rozwinięty kwadrat sumy, który możemy teraz zwinąć. I po zwinięciu tego wzoru ja będę miała minus 1 druga w nawiasie t plus ix do kwadratu i minus 1 druga x kwadrat, które było. I teraz jak spojrzycie na ten tutaj wzór, no to zobaczcie, że to podstawienie nabiera sensu, bo ja w tym nawiasie tutaj mam nic innego jak właśnie t plus ix, czyli to, co chcę podstawić. Więc zapiszmy to teraz wszystko pod całką.
Czyli mam 1 przez 2pi, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus 1 druga w nawiasie t plus x do kwadratu minus 1 druga x kwadrat dt. Całka jest po dt, więc tak naprawdę jakbym rozbiła tą potęgę na dwie, no to e do minus 1 druga x kwadrat od t nie zależy. Więc ja mogę to również wyciągnąć przed całkę. Czyli ja mam 1 przez 2pi, e do minus 1 druga x kwadrat, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus 1 druga t plus ix do kwadratu dt. I teraz do tej całki stosuję właśnie to podstawienie. Czyli mam u, to się równa t plus ix. Tak, pochodna po u to będzie du, pochodna po t to będzie dt, tak, to jest stałą względem t. Więc zastosujmy to podstawienie i wtedy tak, przód zostaje, całka zostaje, a pod całką będę miała. To wszystko mi się zamienia na u, czyli mam e do minus 1 drugiej u kwadrat du. Ale ta całka jest Wam znana, tak? Tą całkę przed chwilą liczyliśmy, więc my wiemy, że ta całka ma tak naprawdę wartość pierwiastek z 2pi. Więc mam 1 przez 2pi e do minus 1 druga x kwadrat razy pierwiastek z 2pi. Tak naprawdę mogę jedynie tylko to z tym jeszcze skrócić i będę miała, że to jest 1 przez pierwiastek z 2pi e do minus 1 druga x kwadrat. I patrząc potem na tą gęstość, zauważamy, że dostaliśmy gęstość standaryzowanego rozkładu normalnego N0,1. Więc tak wygląda to liczenie. Największym problemem, z jakim tutaj możecie się spotkać, to jest właśnie całka. Czasem traficie na całkę, która będzie trudna do policzenia. Trzeba znać jakiś sposób albo trik, jak sobie z nią poradzić. Być może będziecie w stanie sami to wymyśleć, być może trzeba zerknąć do książki, tam może będzie jakaś wskazówka. W każdym bądź razie te zadania są trudne ze względu technicznego, tak, ze względu na całki. Poza tym, tak macie tutaj pod tą całką macie i, macie t, macie x i musicie pamiętać, że liczycie całkę po dt. Kiedy wyznaczaliście funkcję charakterystyczną, wtedy ten wzór był bardzo podobny. I bardzo często właśnie pojawiają się błędy z myleniem tych dwóch wzorów. I zaczynacie poprawnie, tak, czyli zaczynacie od tego wzoru, od całki pod dt i potem w pewnym momencie albo z przyzwyczajenia, albo gdzieś z jakiegoś pogubienia zaczynacie liczyć całkę po dx. Czyli kawałek całki jest liczony po dt, potem albo dt jest zgubione, albo się pojawia na przykład dx i w ogóle się robi bałagan maksymalny. Więc te całki wymagają spokoju, wymagają uwagi. Musicie pamiętać, po czym całkę liczycie i nie zapomnieć tego, nie zgubić tego, bo inaczej to naprawdę ciężko będzie sobie z tym wszystkim poradzić na końcu.
Dobrze, przebiliśmy się przez przykład. Pora zrobić jeszcze jedno zadanie, aby przećwiczyć te wzory. Dana jest funkcja charakterystyczna phi od t to się równa e do minus wartość bezwzględna z t. Wyznaczyć rozkład zmiennej losowej x. W pierwszej kolejności, kiedy widzimy wartość bezwzględną we wzorze, to po prostu pozbądźmy się jej i rozpiszmy ten wzór. Czyli phi od t, czyli e do minus wartość bezwzględna z t, możemy rozpisać jako e do t, gdy t jest mniejsze od zera, oraz e do minus t, gdy t jest większe bądź równe od zera. I teraz ja najpierw muszę pokazać, że całka od minus nieskończoności do nieskończoności wartość bezwzględna z e do minus wartość bezwzględna z t dt jest skończona. Zaczynamy. Oczywiście e do czegokolwiek jest większe od zera, więc ta wartość bezwzględna zewnętrzna jest mi niepotrzebna, czyli tak naprawdę zostaje mi całka od minus nieskończoności do nieskończoności e do minus wartość bezwzględna z t dt. Teraz, korzystając z tego wzoru, rozbijam to na dwie całki i mam całkę od minus nieskończoności do zera. Tak, w części ujemnej było e do t, czyli mam e do t dt, plus całka od zera do nieskończoności. Tak, dla t większych bądź równych od zera miałam e do minus t, dlatego tu mam e do minus t dt. Te dwie całeczki są elementarne i nie powinny przysporzyć Wam problemów. Czyli mamy, że to jest e do t w granicach od zera do minus nieskończoności plus minus e do minus t w granicach od zera do nieskończoności. I tutaj musicie uważać na minusy, żeby się nie pogubić. Czyli mam tak, najpierw górną granicę wstawiam, czyli mam e do zera minus granica przy t dążącym do minus nieskończoności e do t. Potem będę miała minus granica przy t dążącym do nieskończoności z e do minus t. Potem będę miała ten minus oraz minus ze wzoru, czyli będę miała plus e do zerowej. Teraz tak, gdy t dąży do minus nieskończoności, e do t dąży do zera. Gdy t dąży do nieskończoności, e do minus t dąży do zera, czyli obie te granice są równe 0. E do zerowej to jest 1, czyli tak naprawdę mam 1, minus 0, minus 0 plus 1, czyli mam 2. Zatem ta całka jest skończona. Skoro tak jest, to możemy skorzystać ze wzoru drugiego, żeby wyznaczyć gęstość. Przechodzimy do wzoru drugiego, czyli mamy f od x to się równa 1 przez 2pi, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus itx phi od t dt. No i teraz w miejsce phi w pierwszej kolejności wstawiam wzór, jaki miałam na funkcję charakterystyczną. Czyli to jest 1 przez 2pi, całka od minus nieskończoności do nieskończoności, e do minus itx, e do minus wartość bezwzględna z t dt. Nie trudno się domyślić, że następnym krokiem jest rozbicie tej wartości bezwzględnej tutaj, w związku z tym tą całkę rozpiszemy na dwie całki. Zatem mamy 1 przez 2pi i w nawiasie pierwsza całka od minus nieskończoności do zera, e do minus itx, e do t dt, plus druga całka od zera do nieskończoności, e do minus itx, e do minus t dt i zamykamy nawias.
Takie całki jak te bardzo źle się liczy w takim jednym długim wzorze. Lepiej sobie to rozbić na etapy, czyli mam 1 przez 2pi, tą całkę oznaczam sobie jako i1, tą całkę oznaczam sobie jako i2 i te dwie całki policzę oddzielnie, najpierw jedną, potem drugą. Dzięki temu ja się skupiam na jednej całce, widzę, że te całki są do siebie bardzo podobne, ale uważajcie na minusy. Przez te minusy naprawdę łatwo popełnić błędy, więc dlatego lepiej te całki liczyć oddzielnie i się po prostu skupić na każdej z nich po kolei. Dobrze, całka pierwsza, no to jest ta całka, tak? Czyli całka od minus nieskończoności do zera, e do minus itx, e do t, dt. W pierwszej kolejności to, co robimy, no to w takim razie korzystając z własności potęg, pozbywamy się tych dwóch e i tworzymy jedną potęgę. Wówczas będziemy mieli, że to jest e do potęgi 1 minus ix za nawiasem t dt. Skąd się wziął ten nawias, tak? Jak zobaczycie, ja wyciągnęłam t, tak, za nawias i wtedy mi zostanie, po wyciągnięciu t zostanie mi jedynka, a po wyciągnięciu t z tego wyrażenia zostanie mi minus ix, tak? Więc mam dokładnie to. I teraz całka, taka całka, to jest 1 przez 1 minus ix, czyli 1 przez to, co stoi przy t, i potem mi zostaje e do 1 minus ix t w granicach od 0 do minus nieskończoności. Czyli to mi zostaje, a tu mam e do zerowej minus granica przy t dążącym do minus nieskończoności e do 1 minus ix razy t. Ta granica jest zerem, w związku z tym zostaje mi tylko e do zerowej, które jest równe 1. Więc mam 1 przez 1 minus ix, 1 minus 0, czyli tak naprawdę mam 1 przez 1 minus ix. Druga całka liczy się bardzo podobnie, ale uważajcie na różnicę w znakach. Czyli mam całkę i2 od 0 do nieskończoności, e do minus itx, e do minus t, dt. I teraz robię to samo co wcześniej, tak? Czyli te dwie potęgi z własności potęg zamieniam na jedną i od razu wyciągam t. Czyli mam tak, minus wyciągam sobie przed nawias, t wyciągam za nawias. I teraz tak, jak z tego wyciągnę t, to zostanie mi 1, bo minus jest z przodu. Z tego zostanie mi minus ix, minus jest z przodu, czyli w samym nawiasie mam 1 plus ix. I teraz znowu, tak, ta całka jest elementarna do policzenia, bo to jest tak naprawdę 1 przez to, co stoi przy t, tylko ten minus sobie wciągnę do licznika, czyli to będzie minus 1 przez 1 plus ix. I zostaje mi tak e do minus 1 plus ixt w granicach od 0 do nieskończoności. To wyrażenie zostaje z przodu. Tu mam granicę przy t dążącym do nieskończoności z e do minus 1 plus ix razy t i minus 1, tak? No bo to jest e do zerowej. I znowu ta granica jest zerem, czyli tak naprawdę zostaje mi minus 1 przez 1 plus ix, 0 minus 1. Tak? I te dwa minusy dadzą mi ostatecznie, że to jest 1 przez 1 plus ix.
I tutaj musicie uważać. Zobaczcie, jak te wyrażenia wyszły podobne. One się różnią tylko znakiem w mianowniku. Bardzo często przy tych całkach na końcu okazuje się, że są gubione znaki, na przykład tu zostaje minus, którego być nie powinno. Więc licząc te całki, naprawdę pilnujcie znaków, bo sama całka nie jest trudna, ale łatwo pogubić znaki. Mając policzone i1, mając policzone i2, mogę wrócić do tego wzoru. I tutaj ważne, nie zgubcie tego 1 przez 2pi. Tak, ja się skupiłam na całce i1, na całce i2, ale wracając do tego wzoru, muszę również pamiętać o tym 2pi, 1 przez 2pi, które było. Więc mamy 1 przez 2pi, 1, 1 minus ix plus 1 przez 1 plus x. Dodajemy dwie liczby zespolone, w związku z tym musimy najpierw sprowadzić je do wspólnego mianownika. Czyli mam 1 przez 2pi i tu mamy tak. Wspólnym mianownikiem będzie oczywiście iloczyn tych dwóch mianowników, więc w liczniku tego będzie 1 plus ix, w liczniku tego będzie 1 minus ix. I teraz widzimy, że ix mi się skrócą, tu mi zostanie dwójka i zostaje mi uporządkować dół. Tutaj możecie skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, czyli będę miała 1 minus i kwadrat x kwadrat. Teraz tak, te dwójki od razu skracam i teraz i kwadrat to jest minus 1, razem z tą daje mi plus, czyli w mianowniku tak naprawdę zostanie mi 1 plus x kwadrat. Całość mam wtedy 1 przez pi, 1 plus x kwadrat. I łatwo zauważyć, że to jest tak naprawdę gęstość rozkładu Cauchy'ego dla lambda równego 1 i mi równego 0. Więc jak widzicie, z kolei ta całka nie wymagała żadnych jakichś specjalnych trików, ale z kolei trzeba było uważać na znaki i poprawnie porozbijać wartość bezwzględną. Ale spokojnie, krok po kroku udało się dojść do wyniku. Zadanie dla Was. Dana jest funkcja charakterystyczna phi od t to się równa 1 minus wartość bezwzględna z t, gdy t jest mniejsze bądź równe od jedynki, co do wartości bezwzględnej, i 0, gdy t co do wartości bezwzględnej jest większe od jedynki. I macie wyznaczyć rozkład zmiennej losowej x. Oczywiście musicie zrobić dokładnie to samo, co ja robiłam przed chwilą, czyli najpierw musicie sobie rozpisać tą wartość bezwzględną porządnie. Po rozpisaniu tego dostaniecie coś takiego. Następnie musicie tak uzasadnić, że taka całka jest skończona. Więc to uzasadnienie jest tutaj zrobione. Oczywiście musicie rozbić tą całkę na odpowiednie całki zgodnie z tym wzorem. Jak widzicie, nie wygląda to zbyt skomplikowanie.
I teraz możemy przejść do wzoru drugiego i obliczyć gęstość. Cała całka została policzona.
Jak widzicie, całka została rozbita na 4 całki, tak naprawdę zostają dwie do policzenia. I tak samo jak w zadaniu, oznaczcie sobie jedną całkę jako I1, drugą całkę jako I2 i liczcie te całki osobno. Te całki są bardzo podobne, różnią się jedynie granicami i tym znakiem tutaj po środku, ale skupcie się na każdej z całek z osobna i liczcie je po kolei. Więc najpierw zaczynamy od całki I1. Tak, zobaczcie, że tak naprawdę otrzymujecie, przez to, że tu jest ten nawias, otrzymujecie jedną całkę w miarę prostą, ale otrzymujecie drugą całkę, którą trzeba będzie policzyć przez części. Więc po rozbiciu tego, tak naprawdę znowu, możecie to wszystko liczyć w jednym zapisie, ale możecie też sobie to rozbić na kolejne dwie całki pomocnicze i najpierw policzyć sobie tą prostą całeczkę, potem policzyć sobie tą całeczkę przez części. Tak, kiedy będziecie mieli wyniki obu całek, to wrócić i zebrać je w jednym wyniku. Zobaczcie, jak ten wynik tej całki wygląda. Nie trudno tutaj o błąd w znakach, o błąd tam w jakichś kwadratach, więc ostrożnie, żeby się nie pomylić. Całka I2 tak naprawdę liczy się bardzo podobnie jak tamta całka, tylko musicie uważać na znaki. Jeśli się nie pomyliliście, dostaniecie coś takiego. I teraz wracamy do głównego podstawienia i najpierw wstawiam wynik z całki I1, potem wstawiam wynik z całki I2, przekształcam, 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 aż dostaję wynik. Tak, czyli gęstość jest dana tym wzorem. Więc tutaj troszeczkę się nagimnastykujecie, żeby ten wynik otrzymać. Jeśli gdzieś zauważycie jakieś literówki czy błędy, to dawajcie proszę mi znać, bo jak ja mam to zadanie rozwiązane na kartce i je potem przepisuję, tak, tutaj do prezentacji, to ja bardzo często mogę przy przepisaniu jakieś znaki zgubić czy się pomylić, więc jeśli coś takiego znajdziecie, jak najbardziej dawajcie mi znać, to sprawdzę i będę w miarę tak możliwości poprawiać te błędy. Ok, a tak na dzisiaj to będzie wszystko. Tradycyjnie podaję Wam literaturę, z której korzystam. Następnym razem będzie zastosowanie funkcji charakterystycznej i jej własności. To już jest końcówka, tak, jeśli chodzi o funkcje charakterystyczne. Temat, który będzie dosyć ciekawy i dla odmiany będziemy liczyć pochodne. Wszelkie uwagi mile widziane. Jeśli jakieś pytania macie, komentarze, uwagi, zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Przygotowałam również PDF z definicjami, twierdzeniami, wzorami, jakie w tej prezentacji są użyte, razem z przykładem. I link do tego PDF-u umieszczam również w opisie pod tym materiałem. Powinno Wam to ułatwić naukę. A tak, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!